Czekamy na wejście. Natka ma takie łyżwy. Ja mam takie. Wyglądamy śmiesznie. Niewygodne, nie?
Ja już się przyzwyczaiłam, a więc no nie wiem, może trochę.
Zobaczymy. Zostawione w szafeczkach. Szafeczka za 3 zł. Idziemy, kulejemy.
Ja nie kuleję. <laughs> To tatę boli noga.
O, wygodne. Jak to łyżwy z wypożyczalni. I tam będziemy jeździć.
Ja się dopiero uczę, bo jeszcze nigdy nie byłam.
Ja byłem 20 lat temu, też się będę uczył. Już za chwilę. 3 minuty. Wchodzimy na lód. No chodź. Chodź. Idź na lewo, trzymaj się tutaj. Nie w tą stronę jeździmy.
Jaki dom?
Ślisko, nie?
Może trochę.
No dobra, to co, jedziemy, nie? Ślisko, nie? Nie takie proste. Dawaj.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ale stać umiem.
No.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Po czapkę? A jakoś tam idzie, nie?
Co?
Jakoś tam idzie ta jazda.
Tak, ale prawie się wywaliłam.
No, to się każdy wywala. Dobra, to jedziemy po czapkę.
Spokojnie, nie panikuj.
Mi się tak wydaje, że tak szybko chodzę, bo tam tak trochę wolniej ten jeździłam.
Bo wtedy jak pierwszy raz założyliśmy, to tak drętwo trochę. Bierzemy picie. Gdzie masz? No. Zmianę kierunku mamy. Teraz wszyscy jeździmy w drugą stronę.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Idziemy to taki pingwinek dla niego, jak tam. Pingwinek, delfinek. Albo takie rurki. O, zostało 15 minut jazdy. No i czas się kończy. Godzina minęła. Maszyna już gotowa. Będzie wyjeżdżać. A my będziemy wychodzić, jechać do domu.
A dopiero co mi się spodobało.
No zawsze tak jest. Kiedyś jeszcze przyjdziemy.
Ale za miesiąc przyjdziemy.
No, zobaczymy.
Oh, ooh, oh.